Hejka kochani, witajcie w kolejnym odcinku z gry Stardew Valley Expanded. Słuchajcie, bardzo Was przepraszam za taką króciutką przerwę, <laughs> która była na kanale, no ale niestety, no sprawy prywatne niestety doszły po prostu do wszystkich moich obowiązków i się wysypał <laughs> mój grafik, ale nic nie szkodzi, już wracamy, słuchajcie, będzie już regularnie. Także co, moi drodzy, my się budzimy na wyspie z tego co widzę, ale dzisiaj urodziny ma Sandy, wiecie co, tak nie za bardzo kojarzę, ale wydaje mi się. Abi chce, żebyśmy przyszły do niej, dobrze. Targi Doliny Stardew, o jutro, dobra, to musimy jakieś rzeczy nazbierać. Tu nie mamy nic ciekawego. W ekwipunku też nie, okej. Wiecie co, tak mi się kojarzy, że ja chciałam tutaj być na wyspie z jednego prostego powodu, że dzisiaj, o tu mamy kamień, zobaczcie w ogóle z Afriko, nice. Że jako, że jest poniedziałek, to powinny się zresetować zadania u pana Ki, ale nie jestem pewna, więc sobie to zaraz zobaczymy, moi drodzy. I jest, mamy nowe rzeczy. I znowu są te same zadania, kuchnia Ki i kolorowe rzeczy. Weźmy sobie te kolorowe rzeczy, bo jest to raz, że łatwiejsze, a dwa, że dostaniemy więcej, no nie pieniędzy, ale klejnotów za to. Zostało nam 15, więc jak dostaniemy 35, to będzie 50, akurat na flet, więc będzie super. <laughs> No, ale dobra, moi drodzy, więc to będziemy sobie mogli zrobić na dniach. Myślę, że jakiegoś większego problemu z tym nie będzie. Także myślę, że będzie git. Dobra, ale wróćmy sobie na naszą farmę, bo słuchajcie, doki. Z tego, co kojarzę, to myśmy kupili większe pole. I myśmy powinni już mieć to pole gotowe. Jakby nie jestem pewna, ale tak mi się coś kojarzy, więc zaraz sobie tam zajdziemy, zobaczymy. Aha, no i do Sandy też musimy dzisiaj jechać. I dzisiaj nie mamy szczęścia, więc do kasyna nie pójdziemy. Tylko teraz pytanie. Ja chyba muszę kupić też nasiona Starfruta. Tylko. A, mamy scenkę? A nie, tak się coś zacięło. Tylko. O, nowe zadanko. Tylko muszę policzyć, ile ja tych nasion Starfruta potrzebuję.
Zadanie od Marlona i zadanie od Sofii. Baśniowy różany ogród. Jest jesień, więc w sumie moglibyśmy to zrobić. Zróbmy to, bo jest jesień, więc baśniowe róże będą akurat rosły. Wrzuć baśniowe nasiona. Aha, a to tylko baśniowe nasiona? A to ja je mogę kupić przecież. Bajeczny kamień to mamy i pył wróżki też mamy. 10 tego pyłu. No dobra, zajmiemy się tym na dniach, myślę. Ale chodźmy na razie na tą naszą farmę, bo ja chcę <laughs> zobaczyć, jak to wygląda w ogóle. Okej, czyli nie ma żadnej scenki, ale mamy tutaj powiększoną farmę. Spoko. O, tutaj będziemy sobie mogli trzymać nasze... Albo w sumie nowe pole zrobić. Chciałam powiedzieć, że będzie można tutaj nasze szopy trzymać, ale... Nowe pole w tym miejscu to też coś ciekawego by było. Dobra, widzę, że mamy winogrono, więc możemy sobie je zebrać. Szybko sobie skoczę policzyć, ile tam nam będzie potrzebnych tych nasion. Chociaż ja to mogę sprawdzić w internecie, nie? Tak będzie szybciej zamiast tam iść. Czekajcie. Okej, czyli to będzie 144 nasiona. W ogóle śmieszna sprawa, bo wpisałam sobie na Google szopa dziadka Stardew i czajcie, że wyskoczył mi mój filmik na głównej. <laughs> Jakby fajnie, fajnie. Tylko i tak, no wiecie jak to jest. I tak, i tak nie będzie to jakoś mnie tam pozycjonowało, ale mówię, że spoko. Pierwszy raz coś takiego mi się zdarzyło. Dobra, zobaczmy, co tutaj mamy. Posegregujmy sobie te rzeczy. Zaraz zobaczę, czy ja też będę miała jakieś nasiona tutaj i czy ja będę miała ten baśniowy pył, czy co tam. A, burak. Burak mamy, więc buraka nie trzeba będzie kupować. Karczoch. Ja karczocha, słuchajcie, żadnego nie zostawiłam, chyba że mam go w lodówce. Musiałabym sobie zrobić drugą skrzynkę nie na karczoch, tylko ogólnie na owoce. Na warzywa, sorry. Dobra, wiecie co? Zostawmy sobie tak. 19 myślę, że będzie spoko. O, z 24, a resztę możemy sprzedać, tak myślę.
Dobra, w ogóle, bo widzę, że mamy tutaj glony. Te geodki sobie tutaj będę chciała zostawić też, bo geodki, słuchajcie, zbieramy. Bo będziemy kupować właśnie te pudełko na artefakty. Tylko za ile to tam było? Czekaj, może ja je wezmę ze sobą wszystkie. Aha, bo my i tak będziemy szli do Sandy, więc dla Sandy, słuchajcie, weźmiemy żonkila. Tak, czy ja coś jeszcze potrzebuję? Chyba niekoniecznie. Tutaj buraka mogę dosadzić, ale to później. Zajmijmy się najpierw tym, czym mamy się zająć. Czyli właśnie pójdziemy do Sandy. Słuchajcie, ja też bym musiała się z poniedziałek. Musiałam zobaczyć, ile ja mogę wytworzyć tych irydowych sprinklerów. I ogarnąć pole i na tym polu jeszcze coś zasadzić. Który my dzisiaj mamy dzień 15? No to tak, no nie wiem, chociażby te buraki zasadzić albo coś. Zaraz sobie to wszystko poogarniamy, moi drodzy. Tak, najpierw mam dla ciebie kwiatka, proszę bardzo, 8 na 10. Spoko, powoli idzie ta relacja w górę. 144. Dobra, lecimy. Tak się zastanawiam, czy chcę kupić jeszcze jeden sort, ale chyba nie. Chyba sobie <laughs> poczekam po prostu, aż coś sprzedam i tak dalej. Zobaczmy jeszcze właśnie, za ile ja mogę kupić te artefaktowe pudełka, bo nie pamiętam już. A, za 5. No to nie, to za 5 to mamy 4. No cóż. Musiałam też ogarnąć jakieś rzeczy na ten festyn jutro. Ale to też, wiecie, jest sprawa trochę... No trochę nie wiem, jak to wyjdzie. Nie wiem, jak to wyjdzie, ale ja już tam nic nie potrzebuję na tym, więc w sumie... Nie wiem, zobaczymy. Chodźmy posadzić te nasiona w pierwszej kolejności, żebym ja o tym nie zapomniała. Mamy je tutaj, tak? Mamy. O, zwierzaki, zwierzaki. To później. Sobie zobaczymy, czy jakieś winko mamy i resztę. To też jest wszystko do ogarnięcia. A co tutaj taka mgła? Przepraszam bardzo. Zaraz sobie pójdę na te bagna, zobaczyć, co tam się dzieje. Czy tutaj coś mamy? Jeszcze nic. Dobra. No to jedziemy po kolei, no.
Okej, wszystko mamy posadzone. Kawki tylko się napiję jeszcze, bo mi się skończyła. I tak, moi drodzy, chodźmy w dół. Ja sobie zobaczę, co tam się dzieje, bo coś tam mgła, kurczę, jest taka podejrzana. Ile grzybów, o kurczę. No nic tu się nie dzieje takiego podejrzanego, ale grzybów jest od cholery. I kurczak, królik tutaj był też. Ale tak poza tym to nic się nie dzieje. Mogę sobie ściąć te mahoniowe drzewo. To ciekawe, skąd ta mgła się bierze. Jak ktoś wie, to dajcie mi znać koniecznie. Dobra, muszę sobie zobaczyć tak. Ile mamy irydowych sprinklerów? Zakładam, że nie mamy w ogóle. Zobaczę jeszcze tutaj tylko, jak to wygląda. 21 wina się nam zrobiło. Tu się nic nie zrobiło. Tu też nie. Okej. Dobra. Zakładam, że żadne winko jeszcze się nam nie postarzało. O, tu mamy kawkę i jagody. Wiecie co, ja te jagody sobie tutaj zostawię w skrzynce na razie, bo ja i tak ich nie potrzebuję na już, bo i tak nie mam takiego, wiecie, i tak takiej skali przerabiania tego wszystkiego nie mam jeszcze. Kawkę sobie tylko tutaj wrzucę. A to sobie zostawię tutaj w skrzynce i po prostu kiedyś razem z tymi owocami to wszystko tam przeniesiemy. Tych grzybów, wiecie co, to ja może nie będę sprzedawać, zostawię je sobie w skrzynce, bo właśnie do takiego zadania jak dzisiaj mamy, czyli te różne, wiecie, kolorowe rzeczy dla pana Kij, no to powiem wam, że te rzeczy też się przydadzą, nie? Tutaj mamy drewno i te winko i zaraz sobie zobaczymy te sprinklery, słuchajcie. I spróbujemy też ogarnąć zadanko dla Sofii. O, proszę bardzo. Możecie się tutaj przerabiać powolutku, no ale tu jeszcze sporo dni jest, słuchajcie. Chyba że się nam uda więcej wytworzyć beczułek, ale zobaczymy. Bo ja nie do końca pamiętam, jakie ja tam mam, wiecie, aktualnie zasoby. 17 mogłabym ich stworzyć.
Nie mam sztabek złota. Nie mam węgla chyba, co? 24. Ale mogłabym przerabiać. Tylko czy ja to twarde drewno, czy zwykłe drewno? Zwykłe drewno. To wiecie co? Dajmy sobie tak z połowę. A ja sobie pozbieram później i niech to się przerabia. A ty masz tutaj ten węgiel, o proszę. To zróbmy sobie na razie 6. I niech tak będzie po prostu. A tutaj 8. Czy ja chcę dokładać 8? No mogę dołożyć, wiecie co, bo tego drewna i tak mamy dużo. Możemy jeszcze na pustynię pojechać w któryś dzień i pościnać. I teraz tak, jeszcze bym chciała ten wróżkowy pył zobaczyć. Diament i baśniowa róża. Wytworzono tylko raz, czyli ja tylko jeden będę mieć. Czyli będę potrzebować 10 diamentów oraz 10 baśniowych róż. To raczej nie będzie problem. Tak, 10? 10. A czekaj, pokaż mi to tak. Wróżkowy pył. Mam taki jeden gdzieś. No tylko pytanie gdzie? No nie wiem, słuchajcie, gdzie ja go mam. Mało istotne. I tak będziemy musieli sobie go wyrobić i tak. 10 baśniowych róż. To wiecie co, weźmy takie, które mi się nie stakują. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I proszę bardzo, 10. I 10 diamentów teraz. 2. Jest 10, dobrze. To zróbmy 10 wróżkowego pyłu. O. Nie to. 5 bajecznych kamieniów i 50 nasion baśniowych. To nasiona baśniowe sobie kupimy, a 5 kamieni, ile ja ich mam? O kurde, ja mam tylko 2. To ja mam tylko 3. Gdzie ja go mogę zdobyć, tak by the way? Czy ja go mogę kupić u Junimos? No cóż, mamy tylko 3. Będziemy musieli je, słuchajcie, znaleźć. Ja byłam przekonana, że ja ich miałam dużo, dużo więcej. Jak to z tymi geodkami wygląda? My, słuchajcie, No, nie mamy żadnych geodek innych. Musiałabym, słuchajcie, pochodzić z bombami. Kurczę, no teraz się zmartwiłam, powiem wam. Pył wróżki, bajeczny kamień i baśniowe nasiona. Wiecie co, ja na razie sobie to zostawię może tutaj w tej skrzynce. I będziemy to sobie, słuchajcie, ogarniać na dniach. No, aczkolwiek... O, tu jest jeszcze jeden zraszacz. No powiem wam nieciekawie, nieciekawie. Spodziewałam się, że mam więcej tych kamieni, no ale cóż, niestety. Dobra, postawmy sobie może tutaj kilka... No czekajcie, bo ja tutaj zmieszczę tego dużo więcej. Ja tego zmieszczę tutaj dużo więcej. Tu możemy iść w ogóle jedno w górę. To nie musi być jakoś przesadnie ładnie na razie, o. A się tak fajnie zmieści tutaj. Tylko co my byśmy tutaj posadzili? No chyba te buraki, wiecie? Tylko że ja ich mam chyba 40 tylko. A jak się teraz, słuchajcie, zastanawiam, czy ja powinnam iść szukać geodek, czy jak ja mam te kamienie zdobyć. Jaka jest najłatwiejszy sposób, żeby zdobyć te kamienie? Właśnie w internecie nie za bardzo o tym pisało. No to teraz mam zagwozdkę, słuchajcie. Nie wiem, czy to jest dobrze, że ja to wszystko tutaj teraz trzaskam, bo tak mi się coś wydaje, że... Tak mi się coś, moi drodzy, wydaje, że ja nie będę miała nie wiadomo ile nasion, a do jutra i tak mi się to zepsuje. Jutro nic nie kupię, bo jest, słuchajcie, ten... Jest, słuchajcie, moi drodzy, jutro festiwal. O, tu się nam już 8 węgla zrobiło, no dobrze. Tutaj jakieś sztabki. A, ja bym chciała, żeby mi się złoto najpierw robiło. W ten sposób. Dobrze.
Wiecie co, mam tak, mam nasiona buraka, słonecznika, pszenicy, więc i zmieszane nasiona, ale nie wiem, czy ja te zmieszane nasiona chcę zasadzić. Najpierw zasadzimy sobie tak. A, czekajcie, tutaj muszę to zmniejszyć, bo tutaj nie mamy drugiego sprinklera. Więc tak, ten już powinien tutaj chwytać. Tak, więc zacznijmy sobie od tego buraka może. Nie wiem, czy ja to będę dzisiaj podlewać, raczej wątpię. Okej, zasadźmy sobie może słonecznika też. Tą pszenicę. I zobaczymy później, ile nam zostanie miejsca. Chyba zmieszczę te zmieszane nasiona, tylko słuchajcie, wiecie, problem jest taki, że jak to będzie jakaś dynia czy coś, to i tak mi już nie wyrośnie, no nie, więc... No więc szkoda trochę. Dobra, no zobaczymy. Zobaczymy. Ja tego chyba nie będę podlewać, bo szkoda mi czasu, jest 21:30. Pójdę sobie wsadzić tutaj te nasze beczułki i pójdziemy ogarnąć jeszcze zwierzaczki na szybko. No i nie wiem, słuchajcie, nie wiem. Nie wiem, co dalej. Bo byłam przekonana, że będziemy mieć te rzeczy dla Sofii, a nagle się okazuje, że ich nie mamy. <laughs> I trochę mi z tym nie po drodze, moi drodzy. Trochę mi z tym nie po drodze. No dobrze, tutaj został ser i wino, to niech to się robi. Czekaj. Pokażcie mi to. Nie, bajeczny. Bajeczny kamień. No, mam takich trzy tylko. Mam takich trzy. No niestety. Będziemy musieli jakoś tego poszukać. Być może jest to w tych geodkach, co by było świetne, ale jeśli nie, no to trudno. Dobrze, to przygotujmy sobie może jakieś rzeczy w ogóle na ten jutrzejszy festiwal. To muszą być złote rzeczy. A, jeszcze zwierzaki musimy ogarnąć. No to u zwierzaków też będziemy mieć coś tam fajnego, nie? Zobaczmy może tak, jakąś rybę.
Złotą rybę. Może być rozdymka. Teraz tak, weźmy... Tak, ja wszystkie złote plony sprzedaję, nie? Wszystko, co złote, to sprzedaję. Ale mamy jakiś złoty pastorał paproci, złotego tulipana. Jakieś owocki, to nie tu. Możemy wziąć pryzmatyczny odłamek w sumie ze sobą. O. Coś ze zbieractwa, na przykład to i to. Jest jakieś orzechy jeszcze. Nie orzechy, co ja mówię w ogóle? Czekaj, ile tego? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. My potrzebujemy 9, czyli jeszcze 3. No to coś od zwierzaków weźmiemy. Bo tutaj chyba kawior to... Sprzedamy kawior chyba, bo to nie za bardzo. Chociaż może jeden kawior jakiś by się tam przydał. Może będzie trufla. Ta irydowa. Zaraz zobaczymy, czy jakąś irydową albo złotą się nam udało zebrać. Złote się udało. No dobra, no to spoko. Tutaj mamy olej truflowy, sery. A, czekajcie, ja sobie te trufle zostawię tutaj. Ja bym tylko jedną potrzebowała. Tak, jedną bym potrzebowała wziąć. O, irydowe kacze pióro, nice. To irydowe kacze pióro sobie zabierzemy też ze sobą. I to powinno być w sumie wszystko. Tu majonez, jakiś wyrób domowy, to już mamy kawior. No dobra, no to jeszcze wsadzamy tutaj. To będziemy mogli sprzedać, moi drodzy. Dobra, tylko teraz, żebym ja tego nie posprzedawała, wiecie, jakoś krzywo, nie? Majonezy. A serów nie muszę sprzedawać. Olej truflowy. Dobra, i to by było w ten sposób, nie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Ok, pasuje. Sery oddajemy do skrzynki. A, tu jeszcze produkt zwierzęcy, zobaczcie. Mógłby być jakiś... Tu mamy dwie rzeczy ze zbieractwa, to weźmiemy, o, króliczą łapkę. I będzie git. I powinniśmy to fajnie sobie przejść. Dobra, no to ja jeszcze ser wsadzę oczywiście tutaj do skrzyneczki.
O, niech to się fajnie wszystko ładnie przerabia. To sobie zamienimy. No i można iść spać, moi drodzy. Chociaż jeszcze jakieś danie byłoby też spoko, nie? W sumie. Ale dobra, już nie wydziwiajmy. <laughs> I tak powinno być spoko. Także moi drodzy, ja Wam bardzo dziękuję za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. Uuu, czy chcemy mieć dziecko? No jasne. No jasne. W sumie pora najwyższa, bo tak już trochę długo to trwało. No ale dobrze, to chyba za 14 dni powinniśmy wtedy mieć, nie? Więc za 14 odcinków. <laughs> No, także moi drodzy, możecie pisać jakieś propozycje imion dla dzieci w ogóle, jakbyście chcieli mieć jakiś udział w tej serii. I co, moi drodzy, ja Wam bardzo dziękuję za dzisiejszy odcinek. Jeśli się podobało, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, jakiś komentarz i subskrypcję. Słuchajcie, dobijam do 400 subskrypcji, więc będzie mi bardzo miło, jak mi zostawicie suba. No i co, widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Tulę Was cieplutko i pa pa!